Cześć, witajcie. Dzisiaj mamy ósmego czerwca, dzisiaj mamy dwadzieścia trzy stopnie i dzisiaj chciałbym Wam nagrać filmik, jak pielęgnować goździki kamienne. Jak widzicie, tutaj y, mam taki kolor goździka, taki różowo-biały. Tutaj mam, y, tutaj jest taki mocniejszy róż, a tutaj jest taki bledszy w tych goździkach. I dzisiaj trochę Wam o nich, o tych właśnie kwiatach poopowiadam. No to zacznijmy może jakie goździk, jak, jaką goździki, goździki lubią glebę. Goździki lubią glebę przepuszczalną. Może być, to znaczy lub raczej przepuszczalną, chociaż jak będą na lekko gliniastej, to yy, nic im się nie stanie. Byle nie była taka ciężka glin, zbita ziemia, czyli glina. Yy, wodę, no to tak jak mają sucho, to podlewamy. Umiarkowanie lubią wodę yy, i pięknie kwitną. Goździki kwitną od, yy, no już pod koniec maja zaczynają, no to tak miesiąc, może troszkę dłużej kwitną. Ale są bardzo ładne. I goździki są kwiatami wieloletnimi, więc przez wiele lat będziemy nimi się cieszyć. Goździki wysiać możemy właśnie teraz do doniczek albo do gruntu i one trochę podrosną, przezimują zimę i w następnym roku pod koniec maja już zaczną nam pięknie kwitnąć. A też bardzo ładnie pachną, bardzo ładnie też wyglądają w wazonie i długo też stoją w wazonie. I są bardzo przyjazne dla pszczół. Tutaj jeszcze, jak widzicie, zobaczcie, ile moja borówka już ma borówek. O. Więc niedługo też już się dojrzeją. No dobrze, no to już wszystko na ten odcinek. Subskrybujcie mój kanał, dodawajcie łapki w górę, piszcie komentarze i oglądajcie moje filmiki, więc na razie.